Jesteśmy przed świetlicą wiejską w Sowinach. Mamy dla mieszkańców Sowin bardzo dobrą wiadomość. W marcu bieżącego roku planujemy ogłosić przetarg na przebudowę kanalizacji deszczowej oraz remont chodnika wzdłuż drogi gminnej w Sowinach, a ponadto planujemy również wykonać remont świetlicy wiejskiej. Środki na to zadanie otrzymaliśmy w ramach rządowych inwestycji strategicznych Polski Ład. Jest to kwota prawie 2 milionów złotych. Myślę, że o zakresie zadań, które chcielibyśmy wykonać na świetlicy, poprosiłbym o zabranie głosu pana sołtysa Andrzeja Biernata.
W nawiązaniu do wypowiedzi pana burmistrza mamy zamiar wyremontować obiekt świetlicy wiejskiej polegający na wymalowaniu elewacji zewnętrznej i naprawieniu tejże elewacji. Potem może przejdziemy na świetlicę wiejską i zobaczymy wewnątrz cały budynek, który ma być też wyremontowany, odmalowany. Mamy po prostu wymienić płytki w wejściu do świetlicy wiejskiej, a także odnowić remizę strażacką.
Myślę, że to jest również odpowiedni moment podziękować osobom, które również przyczyniły się do tego, że te inwestycje na tej świetlicy i wzdłuż wioski będą poczynione. Przede wszystkim chciałem podziękować tu za zaangażowanie pani radnej Bogumile Woźniak i oczywiście gospodarzowi miejscowości Sowin, panu sołtysowi Andrzejowi Biernatowi. Wielokrotnie byliśmy proszeni o te inwestycje i myślę, że nasz upór, determinacja, a przede wszystkim dążenie do pozyskiwania środków przyniósł pozytywny efekt, gdzie w najbliższym czasie mieszkańcy będą mogli sami to doświadczyć. Więc jeszcze raz tu obecnym Państwu bardzo serdecznie dziękuję i pozdrawiamy serdecznie mieszkańców Sowin.